Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i na wstępie proszę o nieregulowanie odbiorników, gdyż jak widać mnie nie widać. Dostałam od Was kilka próśb o podcasty, zresztą przyznam, że sama się nad tym już od jakiegoś czasu zastanawiałam. Dlatego dziś będzie taki odcinek testowy, inauguracyjny, no jak to się sprawdzi, to te podcasty będą pojawiać się częściej. Będą to w zasadzie, można powiedzieć, takie półpodcasty, bo dla osób, które słuchać mnie będą na YouTubie, w momencie, gdy będą pojawiać się ważne obrazki, grafiki, mapki, to usłyszycie sygnał i wtedy oznaczać to będzie, że można zerknąć na ekran. Ale będę starać się tak opisywać te wszystkie treści, tak w miarę klarownie, aby również dla osób, które słuchać mnie będą w innych miejscach, takich stricte podcastowych, żeby również ten przekaz był klarowny. I tutaj też prośba do Was, że jeżeli znacie jakieś właśnie platformy stricte podcastowe, aby dać mi znać w komentarzu. Ja, szczerze mówiąc, znam tylko Google Podcast i Spotify. Nic innego na ten moment nie przychodzi mi do głowy. Nie oznacza to oczywiście, że filmy jako filmy na kanale nie będą się pojawiać, a i owszem, jak najbardziej będą w dalszym ciągu. A teraz już przechodząc do rzeczy, dziś zaczynamy kurs historii, przygotowanie do matury, korepetycje, no jak zwał, tak zwał. W każdym razie idąc od początku chronologicznie. Zanim jednak przejdziemy do omawiania najstarszych cywilizacji, bo od tego zwykle zaczyna się właśnie edukacja historii w szkole, to na początek w ogóle warto jest poświęcić chwilę uwagi na to, czym jest pojęcie czasu w historii, a tym samym odpowiedzenie sobie na pytanie, czym jest historia. No i uwierzcie mi, wcale nie jest to pytanie z cyklu być albo nie być, także wcale tak bardzo filozoficzne nie jest, bo podchodząc do tematu bardzo encyklopedycznie, aptekarsko rzecz ujmując, historia jest to nauka, która zajmuje się badaniem przeszłości od około 3,5 tysiąca lat przed naszą erą. Dlaczego akurat od tego momentu? Dlatego, że historia bada dzieje ludzkości głównie na podstawie źródeł pisanych. I to właśnie 3,5 tysiąca lat przed naszą erą powstało pierwsze pismo, czyli pismo klinowe w Mezopotamii. No i teraz pojawia się pytanie, to kto bada te wcześniejsze dzieje? Odpowiedź brzmi archeologia. Zresztą stąd sama nazwa tej dziedziny, archeo, czyli dawny, stary. Ale żeby nie było tak łatwo, jest archeologia średniowieczna, nowożytna, czyli o co w tym wszystkim chodzi? Otóż archeologia bada wszelkie materialne pozostałości działalności człowieka. Stąd też również w kręgu jej zainteresowania pozostają czasy nawet naszej współczesnej ery, czy też naszej współczesnej epoki.
Podobnie jest z historią. Historia nie ogranicza się jedynie do źródeł pisanych. Zaznaczyłam na wstępie, że głównie bada źródła pisane, ale nie tylko. Istnieje cały zespół nauk pomocniczych historii, jak na przykład sfragistyka, czyli nauka o pieczęciach, papirologia, tutaj nazwa jest dość zabawna, bo przywodzi na myśl biurokrację, ale papirologia bada źródła pisane na papirusie. Z innych nauk, no to na przykład jest też heraldyka, czyli nauka o herbach, numizmatyka o monetach i całe mnóstwo innych tego typu dziedzin. Także działalność historyków trochę, można powiedzieć, przypomina działalność dochodzeniówki. Na podstawie różnych śladów odtwarzamy, jak dane wydarzenie przebiegało. I na przykład wszelkie materialne pozostałości to dowody, a źródła pisane to zeznania. Przy czym jednak trzeba wziąć pod uwagę wiarygodność osoby, która spisywała te zeznania, zeznania oczywiście w cudzysłowie, bo weźmy na przykład takiego nadwornego skrybę, który spisuje roczniki, kroniki, no to oczywistym faktem jest, że ten skryba nie napisze o królu złego słowa, skoro pozostaje na jego garnuszku. Ale niekoniecznie ten fałszywy przekaz może wynikać ze złej woli, tylko po prostu z niedoinformowania albo z odwiecznej zasady punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Zasada jest taka sama jak przy wypadku, że ile świadków danego wypadku, tyle jest wersji wydarzeń. Stąd też twierdzenie, że historia kłamie, no bo nie jesteśmy w stanie w 100% wiernie odtworzyć danego zdarzenia. Nie jesteśmy w stanie także odgadnąć, jakie były intencje danej osoby, jej myśli. No bo skąd mamy to wiedzieć? Czy Stanisław August Poniatowski rzeczywiście kochał carycę Katarzynę, czy tylko poświęcał się i spotykał się z nią, bo chciał, aby była łaskawa dla Polski? No, tego się już nigdy nie dowiemy. Czy wy mówicie wszystko to, o czym myślicie? No nie. I tak samo było z wszystkimi ludźmi żyjącymi w przeszłości. Oczywiście możemy snuć domysły, wnioskować, ale nigdy nie dowiemy się, co działo się za zamkniętymi drzwiami. Powracając jeszcze do kwestii historii i archeologii, to nie wiem, czy też macie takie wrażenie, że zwykło się pojmować tę historię naszej ery niejako z wyższością, że my to taka rozwinięta cywilizacja, 2000 lat. Cóż to się nie działo przez ten czas, prawda? Mamy i czasy wczesnych Piastów, Jagiellonów, mamy rewolucję francuską, czasy Napoleona, Hitlera, komunizm i tak dalej.
A w zasadzie to, co działo się wcześniej, czyli przed naszą erą, to jest jakiś tam krótki wycinek czasu. Ludzie tam gdzieś lepili sobie jakieś garnki, czasem coś malowali na ścianach, albo, jak niektórzy kiedyś twierdzili, uciekali przed dinozaurami. Wrzucamy ten odcinek przed naszą erą do takiego jednego wspólnego worka. Czy to ludzie, czy dinozaury, Mezopotamia, Grecja, Rzym. To tak jakby taki właśnie krótki wycinek czasu tuż przed tą naszą właściwą erą. Tymczasem przerzućmy się na tę drugą stronę osi czasu, czyli właśnie przed naszą erą. Weźmy na przykład taki Egipt. Czy wiecie, ile dynastii rządziło w Egipcie do czasów naszej ery? 31. 31 dynastii. To znaczy oficjalnie przyjmuje się, że 30, a ta jedna jest zerową, no ale jakby nie było, jest to 31 dynastii. Tymczasem ile my mieliśmy dynastii w Polsce? Dwie. No i ktoś powie, dobrze, no ale przecież te nasze dynastie wygasły w XVI wieku. No kto wie, ile tych dynastii byłoby do dziś. Także jeśli ten argument Was nie przekonał, to weźmy inny przykład. Kleopatra. Myślę, że każdy zna Kleopatrę. Kleopatra rządziła Egiptem w latach 51-30 przed naszą erą. Inny z władców starożytnego Egiptu, Narmer, jeden z pierwszych faraonów Egiptu, panował w latach 3150-3125 przed naszą erą. Co to oznacza? Oznacza to, że Narmer zasiadł na tronie Egiptu dokładnie 3099 lat wcześniej niż Kleopatra. Dalej, oznacza to, że tak naprawdę Kleopatrze bliżej jest do naszych czasów niż do pierwszych faraonów Egiptu, mimo że tak jak oni, ona również żyła przed naszą erą. Mało tego, cywilizacja Egiptu nie była przecież najstarszą cywilizacją. Do niedawna była za taką uważana cywilizacja Sumeru, ale dziś już wiemy, że na długo przed Sumerami w dorzeczu Eufratu i Tygrysu rozwinęła się kultura Al-Ubaid. Kiedy ona się rozwinęła? Około 6200 lat przed naszą erą. Także kolejne 3000 lat wstecz od najstarszych władców Egiptu. Już o Kleopatrze nie wspominając, bo ją od najstarszej cywilizacji Al-Ubaid dzieli jakieś 6150 lat. Tymczasem nas od Mieszka I dzieli zaledwie nieco jakieś 1060 lat. Pamiętajmy jeszcze, że kultura Al-Ubaid pojawiła się 6200 lat przed naszą erą, a ludzie zaczęli prowadzić osiadły tryb życia około 10 tysięcy lat przed naszą erą, co oznacza, że kultura Al-Ubaid wcale nie musiała być tą najstarszą, że prawdopodobnie jeszcze była jeszcze starsza cywilizacja, no ale ona jeszcze pozostaje póki co poza naszym zasięgiem. Zwróćmy cały czas uwagę, że mówimy o tysiącach lat przed naszą erą. Jak się ma to do pierwszych ludzi w ogóle, chociaż tak naprawdę bardziej powinniśmy ich nazwać istotami człekokształtnymi. Australopiteki, bo o nich mowa, pojawiły się 4 miliony lat temu. I teraz porównajmy sobie to wszystko z dinozaurami, które pojawiły się na Ziemi 237 milionów lat temu. Ale to i tak wszystko nic, jeśli uświadomimy sobie, że Ziemia jako planeta powstała 4,6 miliarda lat temu. Także spójrzmy teraz z perspektywy, gdzie my jesteśmy z naszymi nędznymi 2000 lat naszej ery. No, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dziś. Mam nadzieję, że ilość liczb Was nie przytłoczyła w dzisiejszym podcaście. Mam nadzieję, że dzisiejszy inauguracyjny podcast przypadł Wam do gustu. Jeśli tak było, to zostawcie komentarz, łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dajcie znać także w komentarzach, na jakie inne platformy mogę wrzucać podcasty. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia i do usłyszenia już niebawem.